Uuu, tak jakby padliną walił. Halo? Tor?
No, od kablówki? Cinemax spadł 2 tygodnie temu. Kanały sportowe śnieżą i... Tor? Chłopaki! <laughs> No nie wierzę!
Fortnite'a będzie grał.
<laughs> Tak się cieszę, że was widzę. Chodź tu, mały draniu.
Nie trzeba, nie trzeba. No weź tam, nie lubię. Stary, daj spokój.
Hulk, znasz moich kumpli, Mickey Cole, pamiętasz?
Hej, chłopaki!
Co, jak leci? Kopę lat, panowie.
Piwko w wiatrze jakby co. I mamy też Wi-Fi, także śmiało, bez hasła, bo i po co? Tor, to on.
O.
Ten dzieciak znowu nazwał mnie zwisłym dzyndzlem.
<laughs>
Noob Master.
Tak, Noob Master 69 nazwał mnie dzyndzlem.
Noob Master, hej! Tu znowu Thor, władca piorunów, mówi ci to coś? Jak się nie rozłączysz w tej chwili, przylecę do twojej chałupy, znajdę tę zapyziałą piwnicę, w której się chowasz, urwę ci łapska i wsadzę ci je w tyłek, jasne? Tak, jasne, idź do tatusia, wypłacz się, moście.
Dzięki, Thor.
Powiedz mi, jakby się jeszcze naprzykrzał.
Dzięki serdeczne, tak zrobię.
To co, może